Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem Honda C B R sześćset R R, dwa tysiące piąty rocznik, wersja poliftowa, czyli malowanie poliftowe, no i zawieszenie typu upside down. Fabryczne, okleina, fabryczne malowanie, bez wypadek ten motocykl. Zarejestrowany, ubezpieczony w Polsce, kupiony od pana, który, e, po prostu żegnał się z przygodą motocyklową i taka to historia. E, co tu więcej, dołożony układ wydechowy, końcówka Leo Weissa, motor fajnie na niej chodzi, fajnie się odzywa. Założone stalowe oploty. Zobaczcie przy okazji, jak ten zacisk wygląda w motocyklu, który ma dwadzieścia lat. Jest po prostu jak nowy. Motocykl czystością po prostu robi taką robotę. Jest tak wychuchany, jest tak wylalkany przez poprzedniego właściciela. Oczywiście ma jakieś tam mankamenty, jakie znalazłem. To tutaj te pęknięcie na wypełnienie. Widzicie tą kreskę? No, o tą dokładnie kreseczkę chodzi. I to jest bardzo częste. Jeżeli zdejmujecie nakładkę do wymiany filtra powietrza czy do wymiany świec, bardzo ciężko tą, ten plastik jest wyjąć i bardzo często on pa-, pęka. On mówi, że go od spodu jest zabezpieczony, że on się nie rozejdzie już nigdy, nie pęknie w tym miejscu. Także pan go tak zrobił uczciwie. E, no niestety mówi, no takie coś powstało. Manetki Harrisa, malowanie C B R, klameczki sportowe. Ogólnie zobaczcie ten motocykl mega, mega czysty. Dwa komplety kluczyków do motocykla. Mm, no wszystko, co powinien motocykl mieć, to ten motor posiada. Akcesoryjna szyba czerwona M R A w kolorze motocykla. E, opony bym ocenił na taki dziewięćdziesiąt, może no powiedzmy osiemdziesiąt procent, dwudziesty drugi rocznik. Tarcze hamulcowe, zobaczcie, fabryczne, praktycznie niewyczuwalny rant, e, na tarczach. Klocki z przodu, jak i z tyłu, takie po pięćdziesiąt procent, po czterdzieści do pięćdziesięciu procent powiedzmy. Czyste, ładne kolektory, bez żadnych tutaj uszkodzeń. E, kierunkowskazy LEDowe. E, no jedziemy dalej, ja tak szybko tu Wam pokazuję. Oczywiście motor możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy takiego kuriera, który przewiezie każdy motocykl w Polsce. E, koszt takiego transportu to sześćset pięćdziesiąt, maksymalnie siedemset złotych. E, wpłacacie nam zaliczkę na konto, my umawiamy kuriera, pakujemy motocykl, motocykl do Was jedzie. Oglądacie go na miejscu, oglądacie dokumenty, które dostaniecie, oczywiście fakturę na V A T, e, V A T marża na zakup tego motocykla, więc podatek skarbowy tu w tym przypadku to jakieś prawie cztery stówki, więc odpada. No i wtedy, jeżeli mówicie, że podoba się to motor, to jest to, co chcieliście, to motocykl zostaje u Was, rozliczacie się gotówkowo z kurierem, więc tak naprawdę niczym, to niczym nie ryzykujecie. Czystość tego motocykla jest, słuchajcie, niebywała. Wahacz to po prostu te elementy aluminiowe po prostu wyglądają w tym motocyklu jak, jak nowe. Druga strona identyczna. Tu takie, słuchajcie, zobaczcie, mini, mini kierunkowskazy. I tu tak samo wszystko się pięknie prezentuje z tej strony. Układ napędowy, no chyba wiecie, widzicie sami, zupełnie nowy. Opona tył również dwadzieścia dwa.
Wszystkie naklejki na wahaczu. Sam wahacz, zobaczcie, no po prostu wygląda jak świeżo założony. Sety, nie sety, te elementy tutaj gdziekolwiek. Brak śladów szlifu, gleby, przewrotki, wszystko jest na miejscu, instalacja, nie instalacja. Tutaj znowu klameczka sportowa, manetki Harris, regulacje tutaj na tym zawieszeniu, to wszystko jest piękne. Jeżeli chcecie e, zdjęcie dokumentu, dowodu rejestracyjnego tego motocykla, nie widzę problemu, możemy to wysłać pocztą, e, zdjęcie Wam, możecie sobie sprawdzić ten motocykl w Cepiku, jest tam od paru lat. Tutaj taką widzicie ryskę pod kierunkowskazem. Tarcza, zobaczcie na ten zacisk, on po prostu jest jak nowy w tym motocyklu. Niebywałe, bo naprawdę wygląda rewelacyjnie. Tarcza fabryczna oczywiście niezmieniana jeszcze od nowości w tym motocyklu. Nie ma żadnego rantu, żadnej korozji, żadnej siedzi, śniedzi. Zobaczcie, jak te śrubki wyglądają. Dwudziestoletnie śruby. Co więcej, motor oczywiście możemy sprzedać w systemie ratalnym. Oryginalna oczywiście lampa Stanley. Mamy kolegę Romana, który przez telefon załatwi dla Was system kredytowy na ten motocykl. Bez wychodzenia z domu, bez jakichś tam zbędnych formalności i dokumentacji, dosłownie jeden telefon, dziesięć minut i system ratalny jest załatwiony. Dzisiaj motocykl wystawię w ogłoszeniu na O L X, na Otomoto. Na O L Xie będzie pięć zdjęć, bo tylko tyle nam ten portal daje możliwość. Natomiast na Otomoto będzie trzydzieści pięć bardzo szczegółowych zdjęć tego wręcz pedantycznie utrzymanego egzemplarza. Bo czystość <laughs> motocykla jest po prostu niebywała. Pan widać, że no chyba kochał motocykle i dbał o nie. I jak to jest możliwe, bo dwadzieścia lat, po prostu pięknie utrzymany motor. E, co więcej, e, mieścimy się w miejscowości Iława Warmińsko-Mazurskie, więc jeżeli w wyszukiwarce wbijecie, a najlepiej w wyszukiwarce Otomoto, e, miejscowość Iława, ten motor się Wam wyświetli. Zresztą pod filmikiem, który ja zamieszczam, będzie link do ogłoszenia. Jeżeli ogłoszenie jest aktywne, to kliknijcie, otworzy Wam się ogłoszenie do tego motocykla. Jeśli oczywiście jest nieaktywne, no to wiadomo, że nic Wam tam się otworzy. Zaraz ten motor jeszcze tutaj odpalę. Na chwileczkę Wam pokazuję, jak to chodzi. Jedyną wadą takich motocykli to chyba napinacz łańcuszka rozrządu. Powiem, AliExpress sto dwadzieścia złotych, oryginalny Z czterysta. Ten z AliExpress robi robotę taką samą jak oryginał. Tutaj nie ma tego problemu, ale to jest chyba jedyny wada takiego motocykla. I niezależnie, czy ten motor będzie miał dwadzieścia czy pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, napinacz lubi się odezwać. Są filmiki w internecie, jak go, jak go łatwo usprawnić, ale mówię, sto złotych kosztuje drugi, czy tam sto dwadzieścia złotych i robi taką samą robotę jak oryginał. Tutaj nie mamy tego problemu, nie mamy tych objaw, e, tego napinacza, więc się nie przejmujmy, nie musimy się tutaj zastanawiać. No słuchajcie, no piękny egzemplarz, naprawdę wzorcowy dosłownie. Tam jakieś wady eksploatacyjne wam pokazałem, tam tą ryskę z tamtej strony, czy te pęknięcie delikatne i myślę, że nie rzutuje to na całokształt tego motocykla, a całokształt jest wspaniały.
Telefon do mnie to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Dzwońcie, pytajcie. Działa. Działa. Wszystko się przełącza. Wszystkie płyny, zobaczcie, no po prostu są przezroczyste. Pięknie zadbana i fajna maszyna. Także szukacie takiej sportowej ścigawki. Miejscowość Iława pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Zapraszam serdecznie. Dzięki, pozdrawiam. Cześć.